Przygoda, przygoda, każdej chwili szkoda. Świat jest piękny, czy to znasz? Otwórz oczy, patrz. Otwórz oczy, patrz. La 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 la. La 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 la. Otwórz oczy, patrz.
Hej, hej, witajcie na kanale Citrovan. W dzisiejszym odcinku pokażę Wam coś, co przygotowałem dla Was, czyli rower dla widza. Niedawno pokazywałem Wam ten mój elektryczny już romecik, czyli e-Rambler, a teraz dojdzie właśnie ten projekt, który będzie właśnie dla Was zrobiony. I tutaj właśnie mamy ramę Ramblera. Ten mój jest e-Rambler, a tutaj dla widzów będzie Rambler. Rambler w wersji 9.2 to jest rama z 2021 roku, czyli praktycznie ma około 3 lat, ale kupiłem ramę po prostu używaną, nie jest nigdzie popękana, także na tej bazie zrobimy fajny rowerek. A części, które posłużą do złożenia tego roweru, właśnie będą z mojego e-Ramblera, bo u mnie będzie upgrade do wyższych jak gdyby Grup. Koła już zawieszenie wjechało, tak? Czyli amortyzator powietrzny. Tutaj mamy ten amortyzator z mojego e-Ramblera i on będzie właśnie już zamontowany w tej ramie, czyli w tym projekcie dla widza. I dzisiaj właśnie zamontujemy ten właśnie amortyzator już do ramy, czyli będzie już generalnie rama razem z amortyzatorem. A teraz tak, jeżeli chcecie w ogóle wziąć udział w tym, żeby wygrać po prostu ten rower. Rower generalnie w tej wersji 9.2 Rometa kosztuje normalnie w tej chwili około 2600 zł.
Ile?
Ten rower katalogowo nie ma hamulców hydraulicznych, a tu on będzie miał właśnie hydrauliczne, bo przerzucone zostaną właśnie te MT200 z mojego, a u mnie wjadą Tektro czterotłoczkowe. Zresztą pokażę Wam w kolejnych jakichś tam odcinkach, jak to będzie przebiegała właśnie ten upgrade tego roweru. No i co? Aha, jeszcze czym się będzie różnił? W specyfikacji tej technicznej jest opisane, że ten ramblerek jest na wolnobiegu, czyli normalnie ma chyba 7 biegów i 3 z przodu, a tutaj zrobimy całe koło pójdzie stąd, czyli tu mamy 10 biegów i będzie normalnie na Deorce, czyli ta cała tutaj przerzutka, która tu jest u mnie, tak samo wjedzie do właśnie tego Ramblera dla Was. Czyli będzie 1 na 10 prawdopodobnie tutaj cały napęd, a normalnie był 3 na 7 chyba. No to taki, zrobimy po prostu takie nowocześniejsze jakby rozwiązanie. Oczywiście manetka też tutaj wiedzie właśnie od Deorki, czyli 10-rzędowa. Hamulce, tak jak mówiłem wcześniej. No i co? Dobra, jeżeli chcecie w ogóle wziąć udział w tym i wygrać ten rower, to są 4 rzeczy, które musicie spełnić. Subskrybować kanał. No to rzecz jasna, jeżeli oglądacie, to subskrybujecie. Chociaż niekoniecznie wszyscy, bo z tego co widziałem w statystykach, to jakieś 15% chyba tylko subskrybuje kanał tych oglądających. Czyli tak, mamy subskrypcję trzeba zostawić, komentarz pod filmem, Pod każdym filmem, który będzie właśnie o tym projekcie dla widza. Jakiś komentarz. Postawienie cappuccino, czyli w tym serwisie Bike Coffee tu tam łamany na Citrovan, trzeba postawić tą kawkę. No i udostępnić film na swoich na swoim Facebooku na przykład, tak? Także no to są proste rzeczy, to są 3-4 kliknięcia i rower za 2600 zł może być wasz. Oczywiście nie będzie to loteria, no bo nie może to być loteria, będzie wyłonienie zwycięzcy. No będzie jakiś automat, który to po prostu tam losowo wybierze tego zwycięzcę i tyle. Także kto będzie chciał wygrać, to musi te 4 warunki spełnić. Dobra, a w dzisiejszym odcinku będziemy montować ten właśnie amortyzator, który zdemontowałem wcześniej i już będzie rower dla widza będzie miał już tutaj amorek razem z ramą będzie. Tu będziemy musieli kupić łożyska suportu i sobie je wkręcić. I oczywiście opony, no ta przednia jest bardzo dobra, a tylna jest trochę zajechana. No w ogóle te wszystkie moje części to są takie po 400 kilometrach przejechane, także praktycznie jak nowe. Także no, rower będzie prawie jak nowy. No. Używana jest rama oczywiście, ale to też jest w bardzo dobrym stanie ta rama, nie jest jakaś poobijana, jak widać. Jest no praktycznie jak nowa. Tu ma jakąś taką centkę, bo prawdopodobnie ona służyła jako właśnie e-bike. Ktoś zrobił sobie e-bike'a, bo tutaj widać, że są dwa otwory na bidon. Tu ktoś ni to nakrętkę dodatkową zastosował, czyli będzie można sobie albo tutaj, albo tu jakoś sobie zamocować bidonik. No, a poza tą dodatkową nito nakrętką nic tu nie jest zmienione w tej ramie. Także będziemy montować po kolei hamulce, wszystko i sobie zobaczycie w kolejnych odcinkach, jak to wszystko będzie przebiegać. Dobra, zabieramy się do roboty. Tutaj miseczkę dolną tego łożyska mamy. Jest bardzo dobra, praktycznie novelas.
Ale ja i tak ją ściągnę, bo tu mam praktycznie w tym mam praktycznie nowe te miseczki. Góra, dół. Także wklepiemy te miseczki, łożyska nasmarujemy i zamontujemy. Na razie na taki mostek, który znalazłem tam chyba od tego mojego gravelika. Także tak, żeby się po prostu trzymała kierownica, a później przerzucimy już ten mostek z kierownicą z tego mojego e-Ramblera, bo ja już sobie zamówiłem z Chin taką kierownicę zintegrowaną z mostkiem, całą karbonową. Także ten upgrade u mnie nastąpi, a to będzie przerzucone właśnie do tego roweru dla widzów. Dobra, przerzucamy te miseczki. No i tak jak tu rozłożyłem, wszystko w kolejności musi iść, czyli ta podkładka najpierw na dół, tutaj na amorek, później idzie łożysko, kulkami do góry. Tu jest ta bieżnia tego łożyska, oczywiście zaraz sobie przetrę ją. Nasmarujemy, taki mam fajny do łożysk wodoodporny smar, także będzie fajnie się to kręcić. Później idzie to mocowanie łożyska górne, później bieżnia górna, później taki o-ring, który tutaj kasuje luz, zaślepka górna, podkładki pod mostek, tu później idzie właśnie mostek w to miejsce, o, i kapselek, który dociska jak gdyby i kasuje cały luz w zawieszeniu. Dobra, wytrzemy sobie te miseczki tutaj. O. Kurde, komary zaczynają źreć. Może sobie właśnie nabijemy te miseczki najpierw. No i dobra, mamy tam miseczkę tą dolną nabitą na ramę. Od dołu ładnie. Teraz ta podkładeczka sobie idzie tu. Łożysko nasmarujemy sobie ładnie. Smar jest naprawdę super. Używany też na łodziach, bo jest wodoszczelny. A tutaj wiadomo, też fajnie jakby był ten sam smar wodoszczelny użyty. Dobra, teraz tak, kulkami do góry. Ale zaraz, zaraz. To trzeba wytrzeć.
I tu musi być ta bieżnia dolna. No dobra. Tutaj już tą bieżnię dolną nabiłem. Ta podkładeczka idzie tutaj też, tak, plastikowa. Teraz idzie łożysko. Musi być kuleczkami do góry. O, w ten sposób, tak, bo ona się oprze o tą miseczkę. No i możemy już wstępnie założyć to do tutaj do tego stojaka. Ja sobie chyba ściągnę z tego stojaka, bo łatwiej mi będzie górę założyć, jak się oprze po prostu na widelcu. Także ściągniemy go ze stojaka. O. Leciusieńka rama, kurczę, aluminiowa. Naprawdę petarda będzie rowerek. No i teraz sobie już wsuniemy tutaj amortyzator, tu jest ładnie wszystko nasmarowane. Ciężko mi tu jedną ręką wam to pokazać. No dobra, ale mamy to. I teraz górna miseczka musi być wbita. Tu mamy górną miseczkę. Wyczyścimy ją. Tak. Łożysko, chociaż było nasmarowane, to też wytrzemy, nałożymy nowego smaru. O. Musi być tu ładnie, jak nówka będzie nałożony smar. O. Tak. Żrą komary. No i teraz kuleczkami do dołu. Tak, bo to musi być właśnie ściągnięte. Tu jest bieżnia, łożyska górna. I ten do kasowania luzów to za chwilę. Musimy to teraz tu już wbić. Jako o, do ramy. Tak. Zaraz wszystko się ładnie ściśnie. Także to. Teraz do kasowania luzów. Ten patencik tutaj. Tak.
Nakładeczka. Tak. No i tutaj mamy ten mostek. Idę jakieś podkładki jeszcze znaleźć, bo tu te dwie podkładki to chyba będzie za mało. Chociaż zaraz zobaczymy. Nie, akurat będzie dobrze. No, na razie użyjemy tego właśnie tutaj mostka. Poszukam klucza imbusowego. No jednak trochę za małe jest, za małe te podkładki są. Także znalazłem jeszcze jedną, ale nadal będzie za małe, bo tutaj jest praktycznie milimetr. A jak zacznę to skręcać, to tu ładnie to wszystko te w gniazda wejdą i będzie za małe. Także na razie zastosujemy, tu mam taki karbonową podkładkę, która już jest do Ramblera, czeka na kierownicę. Także ściągniemy to. Tu po prostu chodzi o to, żeby się trzymało w tej chwili już to. Także tu damy podkładkę karbonową tymczasowo. Dopiero mostek i możemy to skręcić już tutaj do szyszki ten nasz daszek. No i tu imbusik nam to wszystko powinien ładnie ściągnąć. Wszystkie te luzy. Zobaczcie, jak to się wszystko ładnie tutaj ściąga. O, tu już wskoczyło. Tu też wskoczyło. O, już nie ma luzów. No, minimalnie jeszcze możemy dokręcić. Tak, tu już ładnie weszła ta miseczka, tutaj też. Już góra dół nie chodzi. Możemy sobie już założyć to w uchwyt. O. Zobaczcie, tu już góra dół nie ma luzów. Lewo, prawo ładnie się kręci. Oczywiście jakby była kierownica, to wtedy sobie tutaj ustawiamy na równo kierownicę i po prostu też skręcamy śruby te dwie, żeby nam się nie uchylała kierownica na boki.
Także to w tym odcinku będzie wszystko. Na razie. Później będzie jakiś odcinek z upgrade'u Ramblera i kolejne części będą montowane właśnie do tego właśnie roweru dla Was. Także jeżeli chcecie to brać udział, to 4 rzeczy musicie spełnić, tak jak mówiłem. Subskrybować kanał, dać komentarz pod każdym filmikiem, który będzie właśnie z tego projektu dla widzów. Postawić kawę latte w tym serwisie buycoffee.to /citrovan. Tam macie link w opisie. No i udostępnić na swoim Facebooku ten właśnie projekt dla widzów. Także widzimy się w kolejną niedzielę o godzinie 10. Na dzisiaj to tyle. Trzymajcie się. Na razie, cześć.